Siemano wszystkim koty i kociaki, witam na moim kanale. I dzisiaj my dalej oglądamy zawstydzone części gierki w kalmary Squid Game. Ciekawe, co tam się wydarzy takiego wstydnego. Nie widzieliście pierwszą część? Jeżeli nie, to ona była wczoraj, więc wbijcie sobie, obejrzcie. Każdy, kto za 3 sekundy zasubskrybuje mój kanał i zostawi lapusi do góry, do was dzisiaj w nocy nie przyjdzie creepy, dziwna lalucha z gierki w kalmary. 3, 2, 1. Zostawiliście? Bandy, jesteście sztos. Komentarze z poprzedniego odcinku. Chcesz się pojawić też tutaj, zostawię top komentarz. A może już jutro tutaj się pojawisz właśnie ty. No my zaczynamy. Dobra banda, już zaczynamy. Ja już mam wstydy, spójrzcie na jak to w ogóle wygląda. Kto to w ogóle wymyślił? No ja wiem, kto to wymyślił. Boże, spójrzcie na jej oczy. Ja mam takie oczy, kiedy za mało śpię. <laughs> O Boże. 457. Boże, o czym on myśli? Fu, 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 fu. Boże, nie, nie, nie. Brudne myśli, wynocha. Ups. Ups. Nie przeżył. No właśnie. Ojej, oj, patrzcie, patrzcie, zaraz w ogóle będzie grubo. OMG. Wiecie, że ja będę jeszcze miał prawie z każdym z tych postaci odcinki. Z każdym osobno. Chcecie? Lapusie do góry. Będzie grubo. Chucky atakuje. Z Chucky już jest, jakby co. Zaraz będzie z Pennywise'em. Wszystko, Max, nie spoileruj. Dobra, nie, słuchajcie, on... Co? Teleportacja. Nie, na pewno oni wszyscy wygrają. Mi się wydaje, że oni wygrają, bo one są tutaj takie, wiecie, nieśmiertelne. To nieprawda. Oni zaraz jeszcze będą żyć, zobaczycie. A czemu Chucky w ogóle przystała do tego chłopa? Co ty od niego chcesz? No nie trzeba było się ruszyć. Och, Pennywise. Boicie się Pennywise'a? O Boże, patrzcie, co on wyrywa jej oczy. O, mówiłem, że oni nie... Boże, i Jeff the Killer tam też jest. Mówiłem, że oni wszyscy przeżyją. Się zaczyna gruba akcja, co nie? Boże. <laughs> Oj, fu. O Boże. Mortal Kombat jakiś, słuchajcie. <clears throat> Uuu. Z tym to w ogóle nie można ten, w ogóle nic. Nie do przeżycia. Boże, co tak grubo? O, śmierć.
No tak. A jak inaczej? Uff. Ale animacja, co nie? O, patrzcie, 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 co się dzieje. Boże, jakie on ma czerwone oczy, spójrzcie. Fu, Boże, co ona zrobiła? Jestem w szoku po prostu z niej. O Boże. Balonik Pennywise'a chyba? Boże, nie. Ona ж przecież sama robi im te pułapki, co nie? Patrzcie znowu. Ptako sraku. No, widzicie, ona sama robi im pułapki, dlatego oni nie przeżywają. Ale świń. Ale że on żeż przecież oni się nie ruszali. Wygrała, taka zadowolona, co nie? Mhm. Squid Game. Boże, jakie to jest popularne, że po prostu szok.
Oh, hello.
Znowu Among Usy.
Don't you want to try my delicious ice cream?
A co on ma na głowie, w głowie?
Hmm?
Co to w ogóle było? Co to było? Napiszcie mi w komentarzach, proszę. Ten kolor zmienił. Ta miłość. Wow. Miłość szybko się skończyła, no. Ten jak zawsze się chowa gdzieś. Prawie w każdym moim odcinku.
Yeah, boy.
Wszędzie po prostu. Ten czerwony. Wygrałeś. Czemu ona go zabiła? Przecież on wygrał. Uff. Ale a co ona robi? Boże, ale wstyd. Ja nie rozumiem, co tu w ogóle się dzieje. Dlaczego tak się dzieje? Co to za nowy post? Dobra, ona go zabiła. <clears throat> Można tak nie robić. Tak. Znowu jakaś ta poza. No. A można taki zoom nie robić z tej strony też, proszę państwa? Można, no czemu ona znowu tak stoi? To jakaś nienormalna jest chyba. Co to w ogóle jest? Znowu ten Among Us wszystkich, patrzcie, zniszcza pomalutku. Ach, to jest mały zasraniec. Po co ty to robisz? Przecież to są twoi kumpli, niby. Czemu tamten poszedł na dół, na tył z powrotem, co? Już go nie ma, no właśnie. Kto przeżyje? Mi się wydaje, że fioletowy przeżyje.
Boże, on po prostu znikł. Jak ta noga mu się trzyma, co nie? Boże, dziwne. Ej. O Boże, no on przecież wygrał, co ty robisz? Bym dał mu kopa sam, słuchajcie. Ta nie idź do niego, nie, nie, nie. Co to za karta? A zasraniec wygrał. No dobra, dobra. My jeszcze mu pokażemy. On jeszcze zobaczy. Tak, kolejna, co u nas tam jest? Znowu tak samo stoi. <gasps> Patrzcie, jaka ekipa. <laughs> Babka Granny, Piggy, Among Usy, te jakieś Exe. I oto właśnie Siren Head, ja nie wiem, co to jest, Siren Oko czy co? Siren Eyes? Siren Eyes chyba, co nie? Przegrał. A kto tu wygra? Nie no, Granny tutaj na pewno... <gasps> Cartoon Cat! Cartoon Cat wygra. Cartoon Cat jest taki, wiecie, sprytny zawsze. Granny musi... Przegra. Piggy, fu, zrobiła bombka. Fu, Piggy. Fu. No widzicie, Granny przegrała, tak jak mówiłem. Among Usy wygrali? Czemu on się rusza? Trzeba było się ruszać? <gasps> I ten gówniarz. O tak właśnie. Nie. O tak. Właśnie. Tak. Czarne Among Usy. I znowu ta... O Boże, patrzcie, one naprawdę są ciemne. Szare, czarne. Tutaj żółty Among Us jest takim chamskim. On jakiś potwór jest, SCP pewnie. Ale czemu oni wszyscy tacy sami? Czy oni mają po prostu kostiumy na sobie, czy co? Ninja! What? Oto grubo. Boże, ja się boję takich maszyn, wiecie? No. Cały czas... Co on? Jak on to w ogóle robi? OMG. No ja mam nadzieję, że przynajmniej jedno z nich wygra. Patrzcie, tamten już bardzo blisko. O tak, super. Ups. No i też przegrał i co? Nie, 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 nie. Odcham, odcham. Dawaj, zniszcz go, lalucha. O, taka dzisiaj była u nas gierka, wstydzająca, taka stresująca. Więc jeżeli wam się spodobało, subujcie mój kanał, łapujcie do góry. No ja wam dziękuję, że byliście i do zobaczenia jutro.